Droga, jedyna córeczko Tinko. Minęło już, córeczko, dwadzieścia siedem lat. Jak nasz dom jest złowieszczo pusty. Bywa przecież w nim wielu ludzi, ale niestety nie słychać tu twojego głosu. Przywołujemy z pamięci twój uśmiech, który tyle ciepła i spokoju wlewał w nasze serca. Choć minęło tyle lat, ciągle nasłuchujemy twoich kroków i czekamy. Snuliśmy plany, że zdasz maturę, skończysz studia, założysz własną rodzinę i będziesz podporą dla nas na starość. W nowym domu jest twój pokój, nie zmieniły się meble, a twój ulubiony miś czeka na ciebie. Spoglądasz na nas z obrazu. Kolejny raz oglądamy album z twoimi zdjęciami. Najgorszy jest czas świąt. Świadomość, że w innych domach rodziny siadają do stołu, że wszyscy są razem, jest dla nas nieznośną torturą. My też siadamy do świątecznego stołu z twoim zdjęciem. Składamy sobie życzenia, dzielimy się opłatkiem czy jajkiem, ale niestety zamiast radości są łzy. Wiesz, córeczko, stwierdziłam, że nieprawdą jest, że czas leczy rany. W naszym przypadku nie uśmierzył bólu ani nie zniechęcił do działania. Modlimy się, córeczko, każdego dnia, by Bóg przywrócił nam ciebie. Być może, że u schyłku naszego życia ktoś utuli nasz żal i pozwoli zaznać rodzicielskiego szczęścia. Rodzice.